Dzień dobry. Kontynuując nasz cykl filmów związanych z cechami motorycznymi u dzieci, dzisiaj poświęcimy uwagę gibkości. Każdy człowiek posiada określone możliwości ruchowe, których realizacja oparta jest na indywidualnych zdolnościach motorycznych. Jedną z tych zdolności jest właśnie gibkość. Z punktu widzenia antropomotoryki gibkość określa się zakresem ruchomości w stawach, co wpływa na jakość i precyzję ruchu. Na jej poziom ma wpływ elastyczność więzadeł, ścięgien i mięśni. Mówi się, że gibkość to cecha wrodzona, natomiast bez wątpienia można poprawić jej parametry systematycznym treningiem. Zakres ruchu jest różnicowany przez wiek, płeć oraz budowę ciała człowieka. Rozwój gibkości w ontogenezie człowieka jest dość równomierny, natomiast obserwujemy jego przyspieszenie w wieku mniej więcej od czterech do pięciu lat. Osiągnięcie pierwszego apogeum motoryczności stwarza idealne warunki do rozwijania i kształtowania właśnie tej cechy. W kolejnych latach zauważalny jest jednak taki dymorfizm płciowy, czyli różny rozwój tej cechy motorycznej u chłopców i u dziewczynek. U chłopców najlepiej ta cecha rozwija się pomiędzy siódmym a dziesiątym rokiem życia, natomiast u dziewczynek pomiędzy dwunastym a piętnastym. Według Osińskiego po osiągnięciu tego apogeum rozwoju gibkości cecha ta w późniejszych latach rozwija się już zdecydowanie wolniej. Czynnikami wpływającymi na rozwój gibkości jest elastyczność więzadeł i ścięgien, więc im większa jest ta elastyczność, tym większy będzie zakres ruchu. Zatem kształtowanie jej będzie miało miejsce przy wszystkich czynnościach, które obejmują bieganie, skakanie, rzucanie czy pływanie. Pomiaru tej zdolności motorycznej możemy dokonać, stosując jedną z prób indeksu sprawności fizycznej Krzysztofa Zuchory. Gibkość to cecha motoryczna, która ułatwia dzieciom wykonywanie różnego rodzaju zadań ruchowych, takich jak wspinanie się, przechodzenie przez tunele, przechodzenie przez jakieś sznurki, wychodzenie z różnego rodzaju przedmiotów czy uwalnianie się z szarf. Ważną rolę w kształtowaniu gibkości odgrywają również ćwiczenia, które łączą w sobie ruch i muzykę. W zajęciach ruchowo-muzycznych łatwiej bowiem jest dzieciom pogłębiać amplitudę ruchu poprzez balansowanie, wielokrotne powtarzanie czy pogłębianie danego ruchu. Nie zapominajmy o ćwiczeniach z elementami jogi i stretchingu. Aktualnie jest to bardzo modna forma ćwiczeń, ona wspaniale kształtuje gibkość i co najważniejsze, można stosować te zajęcia niezależnie od wieku dziecka. Gorąco zachęcam Państwa do stosowania ćwiczeń kształtujących gibkość w grach i zabawach wśród najmłodszych.